Hej, dzisiaj przychodzę do Was z takim szybkim zębowym update'em, czyli film leci na playlistę RYjalitishow, bo to jest oczywiście kontynuacja mojej przygody z naprawianiem moich zębów i mojej całej twarzy, więc wrzuciłam ostatnio na story zdjęcie moich zębów bez części aparatu, które wyglądają dobrze. <laughs> Napisało mi bardzo dużo osób, że wow, super zęby, w ogóle jak to się stało, kto ci robi te zęby i tak dalej, i tak dalej. Postanowiłam nagrać Wam krótką odpowiedź na ten temat. To, co się stało z moimi zębami, to jest taka odbudowa kompozytowa. Nie są to licówki, nie jest to żaden taki, wiecie, wyższy level, ani jakieś implanty, ani nic. Jest to tak jakby przedłużenie zębów, a w zasadzie w moim przypadku jest to odbudowanie zębów, ponieważ przez moją wadę miałam prawie że 1/3 jedynek, dwójek i trójki też mam bardzo starte, ale dzięki tej odbudowie jakby dorównało się to wszystko i nawet tych trójek nie trzeba było ruszać, więc miałam po prostu zęby odbudowane na razie na górze. Mam jeszcze dolne do odbudowania, ale to już po operacji, ponieważ one były na tyle starte, że to trochę zaburzało obraz realny tych zębów, a do operacji tej, do której ja się przygotowuję, czyli do operacji progenii, do operacji wady szczękowej, najpierw doprowadza się aparatem do takiego stanu, jak powinno być po operacji bez operacji. Praktycznie rzecz biorąc, zbrzydza się człowieka maksymalnie, bo później dopiero operacja przywraca te właściwe relacje zębów, właściwą relację szczęki i żuchwy. Także generalnie wiele osób tak jakby się zachwyciło, ale ja cały czas i tak widzę, jak to wszystko mi się pogarsza, więc jak mi piszecie, że ojejku, twoje zęby wyglądają coraz lepiej, to ja mam takie w głowie, nie, ale ogólnie moja twarz i ja wyglądam coraz gorzej i widzę to każdego dnia, więc jest to takie mega dobijające, ale wiem, że jakby to jest moja rzecz, że ja się tym jakby dobijam, że po prostu wyglądam coraz gorzej, bo przez całe życie mam problem właśnie z tym aspektem, więc jeżeli on się pogarsza z dnia na dzień i to widzę, to sami rozumiecie, że generalnie jest to dość załamujące. No ale tyle się dzieje rzeczy, że po prostu jakoś tak żyję tym, co się dzieje wokół i staram się nie koncentrować na takich rzeczach przyziemnych typu wygląd. No ale właśnie, wracając do tej odbudowy, na pewno zapytacie o cenę. I powiem Wam, że jestem po prostu zachwycona ceną tego. U mnie to jest niestety i tak rozwiązanie tymczasowe, bo mam jakby na tyle starte te zęby, ale generalnie taka odbudowa jest dość trwała, bo ja miałam i tak połowę jedynki od czasu wypadku mojego, po którym mam zresztą tę dziurę w twarzy i bliznę.
Po prostu ułamaną całą połowę jedynki, więc i tak jakby miałam już połowę jedynki zrobioną tym kompozytem. No i te cztery w sumie zęby, czyli jedynki obie i obie dwójki, całość odbudowy razem z wizytą ortodontyczną wyniosła mnie 850 zł, czyli coś około 600 zł wyniosła odbudowa tych czterech zębów. No i teraz tutaj oczywiście może być to trochę taniej w związku z tym, że ta odbudowa była w dosłownie tym samym miejscu, co cały mój aparat i to wszystko. No i też to, że jest to właśnie taka tymczasówka, ale no i tak, moim zdaniem efekt jest naprawdę zacny i jeżeli macie, że tak powiem, tragiczne zęby, z którymi się po prostu źle czujecie, nie mówię, wiecie, jakby obiektywnie, że tragiczne, tylko waszym zdaniem, że są tragiczne, bo są na przykład za krótkie, czy są jakieś takie wychapane. Wiecie, ja miałam takie bardzo wychapane, bo a to coś ugryzłam źle, ogólnie mając mój układ szczęk strasznie źle i nienaturalnie się gryzie, więc co i rusz po prostu sobie te zęby wykruszałam. Dolne mam po prostu jak fale Dunaju, a zresztą po prostu są aż tak ostre, że można zahaczyć sobie dosłownie paznokieć o te krawędzie zębów. Już nie mówiąc o tym, że w tej płaszczyźnie tak jakby z przodu są dosłownie starte, tak no 1/3 to spokojnie, więc tam nie ma szkliwa, dlatego mam też wrażliwe właśnie dolne zęby, co jest niefajne za bardzo, bo cokolwiek jem, piję gorącego, w ogóle nie piję po prostu. Z zimnym mniej, ale z gorącym jakoś taka nadwrażliwość mi się robi i na przykład czyszczenie osadu z dolnych zębów to jest po prostu tortura i muszę na przykład sobie brać takie, wiecie, znieczulenie to psikane, bo po prostu nie mogę wytrzymać i jest masakra z tym bólem. No i jeszcze jak jest aparat, to dodatkowo mnie to boli. Także najważniejsza rzecz, czyli cena, myślę, że tutaj już 850 zł, czyli koło 800, od 600 do 800 myślę, że standardowo by się zamknęło dla tych czterech górnych zębów, które no najbardziej widać, więc jak macie tam jakiś tam uszczerbek. Generalnie moim zdaniem jest to spoko cena i opłaca się i warto coś takiego robić, jeżeli macie się lepiej czuć z takimi zębami, a przynajmniej warto pójść i się dopytać, czy jest opcja, żeby sobie tak zęby odbudować. Jeżeli macie doświadczenia tego typu, to koniecznie dajcie znać, a ja jeszcze tylko Wam opowiem, co się dzieje dalej. Ano dalej założony został aparat, nie noszę teraz wyciągów, ponieważ wydaje mi się, że to jest dlatego, żeby ustabilizować trochę te zęby i nie działać na nie tak hardkorowo cały czas, bo one są dość hardkorowo wychylane. Na dole mam sprężynki, mam łańcuszek, jeszcze mamy ten drucik ściągający cały ten dół. Ten dół po prostu jest jedną wielką masakrą w moim przypadku, ale no widzę, że jest pogarszanie zacne, tak się tutaj szczerze do siebie sama, bo jest po prostu tragicznie, a wiecie, jakby jest tragicznie, w sensie jest dobrze, <laughs> bo jak będzie ostateczna masakracja, no to wtedy cyk, operujemy i powinno być git. Także coraz bardziej się cieszę, bo coraz bliżej, mam nadzieję, jest właśnie Moja upragniona operacja. Jakby mi ktoś powiedział, że jutro mam iść, to od razu bym szła. Jakby strach przed operacją to nie ja, oj nie. Jakby dawajcie mi tę operację ludzie szybko. <laughs> Także już się nie mogę doczekać, ale też czuję, że jest coraz bliżej. Gumeczki malinowe, trochę inspiracja Edytą, Edyta Korsak of Korsak na Instagramie, która już jest po tej całej drodze. Tam Was też często odsyłam, żeby właśnie sobie popatrzeć, jaka może być niesamowita ta metamorfoza. I zresztą no, mamy podobną wadę, w sensie Edyta miała, ja ją dalej mam, więc no ciekawe jest to, żeby to zobaczyć i tak sobie naprawdę czasem można nie uwierzyć, że aż tak twarz się zmienia i zaczyna wyglądać w zasadzie normalnie, czyli tak jak powinna wyglądać. Pewnie przyzwyczailiście się do tego, że wyglądam tak jak wyglądam, ale ja się nigdy nie przyzwyczaiłam do tego wyglądu, który mam, więc no już mam nadzieję niedługo. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o ten mój kompozyt. Generalnie polecam. Czy będę musiała jeszcze raz go sobie robić, czy przerabiać? Być może. Bo no, być może on się skruszy podczas operacji, być może, nie wiem, nie wytrzyma do operacji. Generalnie no, jest to tymczasowe, więc nie nastawiam się, że zostaną mi już te zęby, być może licówki będą konieczne. Moje zęby i tak już są mega skatowane i tragiczne, przez to jakby pościerane, ale jeżeli macie swoje zdrowe zęby, to licówki ja bym traktowała jako ostateczność, a taki kompozyt, jeżeli są nadkruszone, jest spoko opcją, no i tak jak mówię, bardzo tanią w porównaniu do licówek oczywiście. Także dziękuję bardzo za oglądanie mojego update'u, trzymajcie kciuki za dalszy rozwój akcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii RYjalitishow. Cześć!